Musiałbyś ich pytać, bo ja nie znam...
Mhm.
Pilchu, jakie jest hasło na serwer? Poczekaj chwilę, Wiśnia.
Ale, ale nie ma widzów z zewnątrz, Wiśnia. Wiesz, już nie ma, tam zero. Patrzyłem.
Nie ustawili już?
To weź napisz do nich, niech nie wiem, tam w przerwie dodadzą, czy co.
Dobra.
Znaczy, no nie wiem, nie wiem, musiałbyś z nimi gadać.
Dobra, panowie.
Nie, bo musieli, musieliby zresetować serwer, to bez sensu.
No właśnie, no właśnie, więc...
Dobra, dobra, to graj te panowie, to na razie, hej.
No, to na razie, cześć.
No dobra, na razie.
No, bronimy, ej, bronimy. Skup to teraz.
Dobra, bronimy.
Bronimy, o, to trzeba
Ja.
Pilch, dogadajcie sobie
zmienić.
Mordor, Mordor,
szczegóły.
Mor, Mordor ten...
Dobra.
Javelin weź.
Mam.
Dobra. Te pan
Ona jest taka
Mam młotek,
masz ustawione?
cudowna.
mam nożyczki.
Ja mam łopaty do śniegu.
Ja mam tę łopatę z Battlefielda jeden już, nie? Będę ich tam lał, nie?
O, o, żeż ty.
I konia mam dla Pilcha, nie? Żeby se pojeździł.
Ko konia masz, <laughs> konia masz, Mordor, do, bi do bicia.
Pichu nie zajmie tą grę.
<laughs> No to też. <laughs> Ta łopatą będę tłukł po nim, nie?
O.
<laughs>
No, były nasz...
No, siema.
A po co chcecie coś brać tutaj, jak bronimy?
Dobranoc.
O,
No jak, javeliny, no.
Nie, no zrzucimy się nad punktem. Ta, ta.
może... To nie do nas mówi Mordor, spokojnie.
Aha, bo oni pewnie... Co mamy robić?
No.
<laughs>
Jak tutaj? No tak, no tu z góry z spadniemy na spadochronach.
Oni nie wiedzą, jak się mają dostać tam, nie?
Zaczyna się.
<laughs> Ma, powiedzmy, że mają płynąć żabką albo kraulem. A niektórzy na plecach, jak umiem.
Płyńcie, płyńcie, <clears throat> płyńcie na żółwiach morskich.
<laughs>
Dobra, ready wszyscy tam? Ej, od nas wszyscy gotowi. Pamiętajcie, Devil, pamiętaj o lornetce i javeliny wszyscy mają. Ej, ja pierwszy namierzam Helkę, dopiero jak Helka flary wypuści, cała reszta leci. Dobra.
Mhm.
Dawać gotowość, odpalać, jedziemy.
Czyli javeliny puszczamy dopiero jak ona puści ten, flary.
Ta, ta, ta.
No, no, no. Tylko trzymaj Mordor, nie? Pamiętaj, żeby trzymać.
Mhm. Będę trzymał za niego.
Można wszystko, można wszystko, można, można wszystko, poza tym...
Tutaj. I będę tak ruszał w dół i w górę.
Tylko na M-komach nic.
I wtedy wyszczeli, i wy, wtedy wyszczeli, nie?
Ej, na M-komach, Pilchu, nic nie stawiajcie.
Jak tak będę w dół i w górę. Marnik, jak tak javelinem będę w dół i w górę, to on wyszczeli, nie? W końcu w tą helkę. <laughs>
No, w końcu wystrzeli.
Tylko nie patrz przez tą lornetkę na mnie.
W końcu wystrzeli.
O, poszedł. O, pochlapałeś monitor, widzę.
<laughs> Nic nie pochlapałem, nie, co ty.
Na streamie. Jak widać na streamie. Jakieś plamy te.
Ta.
To, to,
Dobra transmisja, widzę, się robi niebezpieczna.
no macie, respa się już. Kurwa, już tak.
Ja się zrespiłem na. Respić się tam i tam już wszyscy. Ognia.
Dobra, przygotujcie się. Javeliny, inne bajery.
Dajcie mu wylecieć stamtąd, nie?
Ja mu nic nie dam wylecieć. Poszły ten, poszły flary. Helka puściła flary.
No ale schował się.
A to samo robią.
Dobra, namierzajcie łódź, namierzajcie łódź.
Helka, Helka, Helka.
Poszła Helka?
No, pali się.
Nie? Namierzaj, namierzaj, namierzaj. Dobra, poszła.
Dobra, dos- doskoczyli.
Poszła, dobra, ej, łódź stoi, łódź stoi za tym.
Tutaj ktoś podpłynął. Podpłynął jakiś.
Devil, łódź stoi tam gdzie ty, łódź stoi tam gdzie ty. To Devil namierzaj tą łódkę, wiesz?
Są po lewej już, weszli. A łódkę namierzasz? Dostała raz.
Hybrydówka tu jeszcze jest.
Hybrydówka, hybrydówkę.
Przy mnie, przy mnie jest.
O, dostałem od łodzi.
Ach, kurde. Ja rozwaliłem tą hybrydówkę.
Dawajcie, respcie na mnie, mordo, z Saliverem, bo ja tutaj będziemy mogli stąd namierzać tą łódź.
No ciszej tam.
Aha.
O, gościu na dole. Dobra. Płyną w wodzie, płyną w wodzie.
Plecy, plecy.
Nurkuję tam, nurkuję tam, ej.
Dobra. Namierzaj łódkę jak coś.
Jest, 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 jest! Pilchu, plecy, lewa strona nasza. Mordor, Mordor, Saliver, plecy twoje tam, na dole.
No wiem, ja wiem, no to się pilnuje wasze.
Mhm. Schowała się? Nie.
Chowała.
Schowała się. Wychyla się. Czujkę już postawili.
Helka leci, Helka.
Czekajcie, nie przeładowałem igły.
Mój leci jeden.
Puścił flary.
No namierzaj, dawaj.
Teraz.
Pójdzie.
Leci. Mój.
Dobra, ładnie.
Poszła, dobra.
Ugh.
Jak tam, Pilch, sytuacja na froncie?
No zabijają naszych, widzisz, że.
Nie, bo go nie słyszę, dlatego czekajcie, ja sobie muszę ogarnąć czat.
Łódka, hybrydówka.
Za nami.
Hybryd, hybrydówka za nami jest.
Oni się na hybrydówce teraz będą respić tam.
Płyną, płyną.
Plecy.
Hybrydówka na plecach jest. Tą hybrydówkę, ej, niech ktoś zniszczy. Za nami. Oni tam się respią na plecach nam.
Schowała się.
Ale czekajcie, spokojnie, ej, to żeby nie było tak za, za, za kolorowo. To się zaraz kurwa skończy dzień dziecka.
Schowała się.
Czekajcie, ej.
Namierzam już. Hybrydówkę, dawaj hybrydówkę teraz.
Kurwa, mnie już z lewej zabili. Na moście są, biegają już po górze. Plecy.
Została, dobra.
Michael zajebał im hybrydówkę.
No dobra, no ale oni biegają tam teraz jak platformy.
Tutaj pełno, pełno. Biega. Kurde, zaznaczam.
Dobra, są cały czas na plecach, ej, dobra, skupcie się na lewej stronie tam, bo po lewej stronie oni w wodzie sobie pływają, więc spokojnie.
Zaś ta hybrydówka napierdziela, no.
Tak.
Mam go, mam go, mam go. No co za... Płynie tam znowu.
Dobra, dostała chyba, nie?
Nie, nie, nie.
Nie wiem, ja z łódki dostałem.
Łódka się wychyliła. Łódka.
Wy pilnujcie tej łodzi cały czas, ej, pilnujcie panowie tej łodzi.
Helka leci, helka leci.
Helka, Helka!
Tylko ona flary musi. Puściła flary. Kurde, to niedobrze. Co ma lornetkę jeszcze?
No. Ja nie mam. Wylądowali. Ale już giną. Szybko, szybko, szybko.
Dobra, tą łódkę trzeba. A co, oni wyskoczyli z tej łódki? W cholerę.
Helkę, oddaj pil Helkę, oddaj Helkę!
Mamy helkę.
Hm. O, znaczy nie, nie ten, mi oddaj. Ja ją chętnie wezmę.
Została raz.
A ciul pilchu tam, tam...
Na Alfie, na Alfie, na Alfie.
Co za...
Dobra, po łódce. Ma ktoś tu amunicję w ogóle? Kurde.
Ej!
To wezmę odwrót da.
W tych! Są, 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 pod statkiem. Pod statkiem, pod statkiem Pilchu prawa.
Wezmę odwrót sobie.
Od Alfy, od Alfy, od Alfy są na dole.
Hybrydówka przypłynęła.
Alfa dół. Masz tą, masz tą Helkę jeszcze?
Nie.
Nie, nie, wilka rozwalili.
No, co?
Ale co Hela leci P K, bo nie rozumiem.
Dobrze, tam piechota zabija. dwadzieścia piketów. <laughs> Oni chyba się już poddali. Namierzę, jak coś będzie leciało, no.
Ja właśnie nie mam ten, ja nie mam.
Ja mam. Bo dałem samobuja. Płynie, płynie, hybrydówka. Nie, skuter. Dobra, dostali. Łódka. Puściła flarki. Namierzaj, namierzaj. Dostała. Dobra.
Nice.
Kurna, serię? Serio w takiej broni?
Zostały mi dwa javeliny, no. Płynie, hybrydówka. Dostała raz. Drugi, dobra. Został ostatni. Ostatni javelin mi został.
Nie mam igły niestety, panowie.
No dobra, ja mam, ja mam Javelina. Mój pójdzie.
Puściła.
Teraz.
Kurde, to niedobrze. Ale teraz się rzucili.
Dobra, ja mam... Kurde, co ja zrobiłem? No, sorry. Zginąłem.
Dobra. Mamy.
A i Pilk, żyjesz? Bo tam taka cisza u was, że po prostu aż, no nie wiem, co mam powiedzieć. Melisę wszyscy wypili, czy co jest grane? Prochów się nałykaliście? Na ten, na uspokojenie? No właśnie, nie wiem, nie słyszę, więc mówię, kurna, co jest grane?
No ale te javeliny to daje masakrycznie dużo na tej mapie, nie? To jest masakra jakaś.
A pomyśl sobie, co jest, a, a pomyśl sobie, co jest na Hainanie, gdzie nie ma tej, gdzie nie ma helki żadnej, są tylko pojazdy, nie? To tam dopiero, to tam ci atakujący to nawet nie mogą, nie mają jak szans podpłynąć.
No to jedynie wpław płynąć całą drużyną, nie?
No wpław, ale no wiesz, cię, albo cię M A W zaznaczy, albo na termowizji ktoś cię tam drapnie. Na tym, na celowniku termowizji, jak ma przy broni. Bo też taki dobry patent jest.
To z jeta wszyscy wyskakiwać, czy z czego?
Ej, ale tam nie ma nic, nie?
Aha.
Na Hainanie nie ma nic, kurwa.
Nie ma. Aha, nie ma.
Atakujący mają tylko B W P chyba i, i łodzie pontonowe.
Hmm. No to nie wiem.
Dobra, Mordor Amtraka. Z Saliverem tam powoli. Patrz, nikt Amtraka nie używał, przecież to jest twarde. To, to jest nie do zniszczenia, nie? Trzeba na to czterdzieści, czterdzieści R P G-ów.
No, no nie wiem. No dobra, zobaczymy.
<laughs> Nie no, ej Pilchu, słyszysz? Ej, ej Pilchu, jak coś, jak coś, ej.
No Saliver, bierz Amtraka, kierujesz.
O Boże.
Pilchu, ja wezmę, ja biorę Helkę.
Ale jedziemy lewą czy prawą stroną?
Którą chcesz?
No dobra, i tak oni zaraz... A no, niech na, na nas skupiamy chwilę.
Wszyscy ready? <clears throat>
No.
Nie no, co ja miałem wtedy do tego wziąć?
No to, to tutaj już można sobie coś innego wziąć.
Krótki, nie? A to po cholerę?
Ja biorę z tego R P G. Wiesz, że można M B T lawy, więc spokojnie.
No i o to chodzi, nie chcę automatycznego ognia.
Nie, wolę R P G.
Mhm.
Więcej zadają.
To gotowi?
No, <laughs> a jak on by był tu z tyłu, to byśmy...
No.
Jezu, byśmy tu dwie godziny tam płynęli, nie?
To czemu oni nie brali tego Amtraka?
A może wszyscy w pław popłyniemy?
Hmm. Ale patrzcie, są, są łodzie, skutery.
Ale to, ale co, to nie byłoby głupie, ty. Myślisz, że...
Każdy popłynie, każdy wszystkim popłynie i oni się, oni się zorientują, zobaczcie to.
Powiedz Wuko, że to nie jest podbój, tylko szturm, tu nie ma punktów.
Jak każdy płynie. O Jezus.
Dawaj. Gdzie ty płyniesz? Nie w tą stronę.
Spoko.
O, dzięki. Już namierzają.
O, już.
Dawaj, no płyniemy, nie?
Dobra, chwila, moment.
Patrz, dopłyniemy. Ale jaja.
Ja. Ej, bierz się...
Ej, jest.
Ej, ej, bierz się... Bierz się od łódki, ale mówiłem, ale mówiłem ci od łódki, Pilchu.
Na Amtraka dawać.
Ja wziąłem flary, spokojnie, przecież co ty myślisz, że ja pierwszy raz tą grę gram?
No dawaj.
Kurde!
O kurde.
Tak mało brakowało, nie?
Puści nasi. Podnieśli mnie. Dobra, super.
Tak?
A, zabili, zabili mnie.
Ej, spokojnie, ja opływam to. Ja opływam to. Pilchu, my opływamy tu ekipą na alfę. Ej, zadymiajcie to panowie zaraz.
Fuck. Aj, zabili mnie.
Aj, padłem. Zadymiajcie ten, ej, zadymiajcie M-kom. Alfę, alfę zadymiajcie.
Brawo.
Te podłożyłem jak coś.
Brawo, brawo.
Brawo, podłożyliśmy.
O ja.
Dobra, pójdzie.
Dobra.
Podłożyłem. Wal w to A.
Uzbrojony drugi, uzbrojony drugi jest.
Dobra, pójdzie.
Już.
Ci tu nakładli tych flamą.
Co to za gówno było, ty?
<laughs> Co flamy? Po usta wlali.
Co ja zrobiłem? Co to jest, ty? A, okej, dobra. Myślałem, że zdechłem. Ej, Mar Martyna niech skuterem ciśnie tam u Devila, ej.
Skuterem.
Zacznijcie od Devila, słyszysz? Zacznijcie od Devila.
<laughs> Reszta co mam opłynąć kraulem?
No ja płynę.
Nie, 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 ej. Pilchu, dajcie po dowódcy samobuja i na Devila tam. Czekaj. Stój, Devil, stój. Dobra, dobra, spoko, spoko, już się ten pospawam, wiesz?
Dobra, bez samobuja nie będę
To może ja pójdę do Devila, będę go spawał, żeby nie stracił łódki.
Saliver, daj samobuja, chodź tu, chodź tu. No chodźcie, chodźcie, no, chodźcie we dwójkę.
Dobra, to ja wezmę ten, dam samobuja i idę do Devila.
Dobra, ej, Pilchu, plantujemy alfę najpierw.
Żeby tak nie ginęli, bo to szkoda tiketów.
I nie gincie, nie gincie, bo szkoda ticketów, spokojnie. Ej, bez sensu.
Kurde.
Dobra, słonimy cię tutaj. Ej, chodź Saliver, chodź Saliver. Trzeba wyczyścić plażę.
A ja jestem na Alfie już. Skuterem. Klikam.
To Mordor, tak? No, nie, Mordor został tym, okej.
No ja zostanę z Devilem. Ja zostanę z Devilem, bo kurde.
Ej, podkładam, podkładam Alfę. Ej, David, podkładam Alfę po cichu.
Alfę plantuje, alfę plantuje, alfę nasi plantują, uwaga.
Namierzają cię, weź się schowaj.
Dobra, teraz.
Dobra.
Na alfę wal.
Jezu, nie zabiłem go, przepraszam.
Na Alfie są, dawaj tam David. Al Alfę. Cały czas.
Spokojnie, spokojnie, alfa pójdzie, ej, skupcie się, brawo.
No.
Rozbroili.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O, spoko, spoko.
Ja jestem na dachu. Na to.
Brawo ten, brawo Venom. Dobra, alfę, tak, alfę. Mhm.
Żeby tej helki nie wzięli wam, bo ktoś wyskoczył i ją zostawił. Nie?
Kto? Kogo? Nie, wszyscy są. Aha, okej.
Em, e, mogę wziąć Amtraka i tam do was popłynąć?
No właśnie płyniam trakiem, nie wiem czy mam trak jest nieużywany.
No, dawaj.
Ej, Pilchu, respcie wszyscy na mnie.
Musicie to skoordynować, no.
Chodźcie wszyscy respcie i najpierw na mnie, co? Pilchu, chodźcie i Alfę, Alfę zaatakujemy.
Amtrak płynie.
Nie wiem, bo ja Pilcha kurwa nie słyszę, nie? On... Ej, Pilchu, dawaj szybko. Dawajcie Alfę. Na Alfę, na Alfę wszyscy chodźcie najpierw. Ustawcie się, tylko zadym, zadymcie tą Alfę, ja podłożę. Osłaniaj, osłaniaj tam.
No ja jestem Amtrakiem.
Podkładam, ej.
Chyba nie namierzają, to wal tam.
Oni do mnie namierzają, dawaj. Oni się na mnie skupili. Dobra, mnie wysadzili. Teraz szybko dawaj tam wam.
Biegną, biegną, biegną od prawej.
Pójdzie, pójdzie Alfa, bo oni tutaj od dołu to rozbrajali, wiesz?
Dobra. A B widzisz teraz w ogóle?
Kurwa, wyjebie mu.
Dobra, chodźcie.
I co widzisz? Czy nie? Dobra, wal teraz.
Kurde, sorry, <laughs> zakręciłem się, ta wiem. Biegną brawo, brawo od lewej, od lewej, obiegają was.
Rozbraja. Na mnie.
Mhm, spokojnie.
Mogę sobie z bazuki tam strzelić? Mogę. O, nawet kogoś trafiłem.
<laughs> Myślałem, że nawet... Że nawet kogoś zabiłem.
Poszło, dobra. Pomału, pomału, Dawid, spokojnie.
Teraz nie gincie, bo mamy sto znowu.
Dobra, nie gincie, ustawcie się, Pit.
Ej, czekaj, Devil. Czekaj na mnie. Ja sobie tylko skuter sobie wezmę. Dobra.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, dobra. O, opłyń te...
Weź tego Amtraka jak się da.
Opłyń tędy. Weź, weź, stój, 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 stój. Poczekajcie, poczekajcie, stańcie chwilę, tą łodzią.
O Jezus.
Tu. Marlin, dajcie radę tam?
Tak.
Dawajcie tam, zaraz tam zrespię.
Ja tu mogę nawet zostać tutaj.
Okej.
Za respa robić.
Namierza. Czekaj, ja do wody wskoczę.
Brawo, brawo, dawajcie, podejdźcie. Podejdźcie na brawo. Jest odkryte.
Jak będziesz gdzieś płynął, to mi powiedz, to ja wsiądę, nie?
Odpada, brawo.
Mhm.
Z tamtej strony.
Siedzi. Rozbraja, rozbraja już. Hmm.
Nie, nie rozbraja.
Mhm, dobra.
Rozbraja, kurna. Rozbraja, brawo. Dobra, jeszcze jeden jest.
Kurde, rozbroją.
Nie, rozbro... nie rozbroili, dobra.
Dobra.
A te A widzisz stąd?
Dawaj, Saliver, dawaj, Saliver.
Gdzie ty jesteś?
To czekaj, to, to podpłyniemy, po, podpłyńmy.
Wichu, poczekaj. Mhm, dobra. Dobra. Ej, czekajcie, tam się ustawcie i czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę tam. My tu w ogóle plecy zaczynamy robić.
Co?
A podłożyli już?
Wiktoria, wstawaj, do spania szybko. Namierzają.
Brawo, bardzo dobrze.
Kosa?
Dobranoc.
Mam, mam wszystko.
Tak, naładuję.
Jeszcze jeden. Okej. Ta, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobrze mówiłem. Przy starym M-komie, przy starym M-komie.
Dobra, to uciekaj, ja go zabiję.
Okej.
Dobra, dostał.
Ej, rozbraja, szybko, ej. Co się stało?
Dobra, to na alfę spoko. To tam próbuj gdzieś obijać ich na tym, na... Dobra, już nie zdążą to.
Dobra, wracam. Dobra, nie ginąć, ej.
Dobra, poszło.
Trzymajcie się tam.
Spokojnie. A jak widzisz teraz tamte punkty, będziesz widział, czy nie? Nie, nie wiesz? Dobra, to ja idę do...
Po co oni tam się pchają nasi? No patrzcie, ile już zginął, no. Ja?
Trzech ginęło.
Chodź Marber, pójdziemy tak naokoło, nie?
No ja idę do łódki, wiesz?
Ale chodzi mi tutaj, gdzie jest start.
Dobra, alfę, alfę dawajcie. Ej, łódką, łódką pilnuj, pilnuj wieży, słyszysz? Pilnuj wieży tą łódką. Dobra.
Namierza. Na wieży, na wieży są.
Okej.
<laughs>
Dobra, alfę robimy najpierw, ej. Od brawo to... Od brawo łódką się przestawcie.
Debil jak nas zabijał i trzydzieści pięć.
Tam dwóch, jeden na wieży dostał. Kurna, ten... <laughs> Nie, zaciął mi się ten...
O, tutaj.
Dobra, biegną na brawo rozbroić. <clears throat> Brawo rozbrojają.
Wycofaj się. Wycofaj się w cholerę.
A,
Co ty, łatwiej.
Red były na...
Dawaj jeszcze jednego killa musisz, żebyś miał trzydzieści. Szybciej.
Dawaj jeszcze siedemdziesiąt, będziesz miał sto.
No debil, szybciej. Płyń, dawaj. Musisz kogoś za... No płyń.
Ale ty ładnie skaczesz.
Weź tam podpłyń.
<laughs>
O, dupa. Będziesz miał tak nieparzyście, bez sensu. O, przegrane.
No. Co?
<laughs>
Co przegrane?
No bo David miał dwadzieścia dziewięć, bez sensu, miał mieć trzydzieści.
Dev... Devil, wyjdź z serwera.
No, ktoś wyszedł.
<laughs> Debil.